Dzisiejszy bieg jest imprezą organizowaną w Dąbrowie Białostockiej po raz pierwszy. Jest to bieg o Puchar Prezesa Stowarzyszenia Rannych i Poszkodowanych w misjach poza granicami kraju. Chcemy w ten sposób upamiętnić weteranów rannych i poszkodowanych w misjach poza granicami państwa, a także poprzez dwa symboliczne dystanse, dwa dwieście i cztery czterysta, upamiętnić żołnierzy, którzy polegli na misjach poza granicami kraju. dwudziestu dwóch żołnierzy poległo na misjach w Iraku, czterdziestu czterech w Afganistanie. Chcemy również po raz kolejny na terenie naszego miasta okazać w ten sposób szacunek i wsparcie wszystkim weteranom, nie tylko tym rannym i poszkodowanym oraz poległym w misjach poza granicami państwa. Imprezę zaszczycił swoją obecnością pan prezes Stowarzyszenia Rannych i Poszkodowanych w misjach poza granicami kraju, czyli pan Tomasz Kloc. Dzisiejsze nagrody ufundowali nasi sponsorzy. Nagród mamy bardzo dużo. Myślę, że każdy uczestnik nie wyjedzie z Dąbrowy Białostockiej z pustymi rękami. Są to między innymi profesjonalne plecaki wojskowe, oczywiście puchary, różne inne gadżety, chociażby w postaci pięknie wydanych pocztówek. Są także książki oraz drobiazgi, jak na przykład magnesy na lodówkę, długopisy czy przypinki. Taką imprezą biegową oraz wszystkimi imprezami, które zostały wcześniej zorganizowane z udziałem weteranów rannych i poszkodowanych, chcemy zapoznać zarówno młodzież z klas mundurowych, jak i środowisko lokalne z działaniami żołnierzy, z trudem ich służby, bo to nigdy nie jest służba lekka, zwłaszcza na misjach poza granicami państwa, przybliżyć życie żołnierza, pokazać, że żołnierz w mundurze musi zmierzyć się z różnymi trudami, nie tylko fizycznymi, często również emocjonalnymi, zintegrować środowisko zarówno klas mundurowych, jak i tutaj społeczności. Panie prezesie, proszę powiedzieć, czym zajmuje się Stowarzyszenie Rannych i Poszkodowanych w misjach poza granicami kraju, jakie są jego główne cele i założenia?
Stowarzyszenie Rannych i Poszkodowanych w misjach poza granicami przede wszystkim reprezentuje środowisko weteranów poszkodowanych, czyli tych ludzi rannych na misjach zagranicznych, głównie w Iraku i Afganistanie, ale też mamy członków z innych misji, również tych na Bałkanach i, i pokojowych. Naszym jakby celem jest reprezentacja, czyli kwestie związane z tworzeniem prawa, które powinno pomagać i wspierać właśnie to środowisko. Drugim elementem jest pomoc, pomoc w postaci organizacji turnusów rehabilitacyjnych, rehabilitacji poprzez sport, również wyposażenie w sprzęt rehabilitacyjny. Również wspieramy tych najsłabszych w postaci zapomóg, w postaci dofinansowań do przekwalifikowania zawodowego.
Obecnie reprezentacja weteranów przygotowuje się do Igrzysk Olimpijskich Invictus Games w Sydney. Jaki jest wymiar tego wydarzenia?
Jest to wielkie wydarzenie, można powiedzieć ogólnoświatowe. W tym wydarzeniu bierze udział osiemnaście państw. Są to przede wszystkim właśnie uczestnicy z państw NATO, którzy brali udział w misjach zagranicznych w Iraku, Afganistanie. Ludzie z wieloma niepełnosprawnościami zmagają się na arenach sportowych, walczą ponownie. Motto jest jedno, a dopóki walczysz, jesteś zwycięzcą.
Jak wpisuje się chociażby w takie przedsięwzięcie biegowe jak dzisiaj, ale również i inne, idea szacunku i wsparcia?
Jest to propagowanie w lokalnych środowiskach, w lokalnych środowiskach właśnie szacunku do weteranów. To, to bardzo ważne, aby w tych miejscowościach mniejszych, gdzie nie rozgrywają się wielkie imprezy, jak chociażby, nie wiem, Dzień Weterana, gdzie nie ma wielkich jednostek wojskowych, aby społeczeństwo również miało świadomość tego, że weterani są wśród nich, jeżeli nie bezpośrednio tutaj, to gdzieś blisko. Jeżeli nawet nie ma ich tutaj bezpośrednio, to trzeba o nich pamiętać, o tych wszystkich weteranach poszkodowanych, również o tych, którzy polegli na misjach i myśląc wspierać to środowisko również różnymi działaniami, które mogą się przyczynić do poprawy jakby bytu, ale przede wszystkim do tego, aby ci weterani czuli się docenieni, ich trud i wysiłek, a przede wszystkim utrata zdrowia, tak jak w naszym przypadku, że zostaje zauważana i doceniana.
Proszę powiedzieć, dlaczego zdecydował się Pan wziąć udział w dzisiejszym biegu?
Ogólnie przyjechaliśmy z Orzysza z piętnastego Batalionu Saperów jako reprezentacja i myślę, że godnie reprezentowaliśmy. Zajęliśmy dwa pierwsze, trzecie miejsca. Także ogólnie bierzemy udział w różnych biegach z przeszkodami i dlatego przyjechaliśmy jako reprezentacja.
Jak ocenia Pan poziom trudności trasy?
Ogólnie na początku trasa nie była ciężka, yy, pierwsze kółko, ale za drugim to już podbiegi ogólnie dawały w kość, także trzeba troszkę pobiegać, się przygotować, żeby zająć jakąś czołową lokatę.
Dlaczego warto brać udział w takich przedsięwzięciach biegowych?
Warto brać udział w takich biegach, żeby fajnie w miłym towarzystwie spędzić czas, zareklamować się ogólnie, że żołnierze też potrafią, są dobrze wysportowani i potrafią się dobrze zaprezentować.